Materiał z gry nie pochodzi ode mnie. Mój sprzęt odmówił nagrywania, dlatego przepraszam za jakość. Materiał zawiera spoilery dotyczące fabuły.
Anymore, I just excrete rose petals from my belly button.
Po pierwszej części Phantasmagorii nie miałem zbyt dużych oczekiwań.
I got a ton of stuff I gotta do at work.
Gra bardzo mi się spodobała, jednak zawierała wiele nietrafionych mechanizmów oraz głupot fabularnych, jednak było coś w niej fascynującego.
Not enough energy. I smart right now. No, me too. Come to think about it. What do you think? Let's get the hell out of Dodge.
Dlatego praktycznie od razu po jej ukończeniu odpaliłem A Puzzle of Flesh.
Let's go, mister.
Nie spodziewałem się, że będę aż tak pozytywnie zaskoczony. Witajcie, z tej strony Laska Gaming i zapraszam was na Retro Trip. Na początku chciałbym uprzedzić, że będę używał wielu porównań z częścią pierwszą, z którą mogliśmy się zapoznać w poprzednim odcinku programu. Jeżeli go nie widziałeś, uzupełnij zaległości klikając w link. W przeciwnym wypadku kilka kwestii pozostanie niejasnych i niezrozumiałych. Phantasmagoria dwa została wydana trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i nie jest to typowy sequel. Mamy tutaj zupełnie nową fabułę i poprawioną mechanikę, lecz nie zmieniło się to, co było najlepsze – klimat oraz technika full motion video. Co do samej historii. Głównym bohaterem A Puzzle of Flesh jest Curtis Craig, który rok przed wydarzeniami z gry opuścił szpital psychiatryczny. Cierpi na zaniki pamięci. Etap dzieciństwa, rozpowód i czas pobytu w placówce został wymazany z jego wspomnień. Nasz protagonista pragnie spokoju i stabilizacji. Pracuje w firmie farmaceutycznej, gdzie całe dnie spędza przed komputerem oraz spotyka się z koleżanką z pracy Jocelyn.
Tom, I, I'm really sorry I'm late. I. <laughs> It's gonna sound really stupid, but my uh, rat stole my wallet.
Ogólnie sielanka. Jednak coś z psychiką Curtisa nie jest w porządku. Miewa brutalne wizje, słyszy tajemniczy głos w swojej głowie oraz traci panowanie nad sobą. Sytuacja przybiera dramatyczny obrót. Pojawiają się zabójstwa, niebezpieczny romans oraz tajemnica firmy, w której pracuje. Historia jest o wiele lepsza niż poprzednio. Intryga niesamowicie wciąga i sprawiła, że nie mogłem się oderwać od komputera. Wyjaśnienie tajemnicy morderstw jest o tyle ciekawe, że głównym podejrzanym jesteśmy my.
I kind of weirdly fascinating.
Problemy psychiczne naszego protagonisty są tak poważne, że sami nie jesteśmy w stanie określić, czy jest winien, czy nie.
Are you ashamed of Curtis? Have you ever thought about why you like him just bondage?
Prawie do samego końca trzyma w napięciu, powoli odsłaniając prawdę, której chyba nie chciałem odkryć. Pomimo świetnej historii, ostatni dzień zaprzepaszcza wszystko. Wyjaśnienie intrygi jest tak prostackie i infantylne, że wolałbym odpuścić sobie ostatni akt. Autorzy wzorowali się tutaj na Stephenie Kingu, który w swoich książkach też lubił umieszczać takie nadprzyrodzone motywy. Jeżeli ktoś planuje przejście tej gry, to niech zaprzestanie na przedostatnim dniu albo potraktuje zakończenie z przymrużeniem oka.
Same postacie są napisane naprawdę dobrze. Mało znany Paul Morgan Stiller świetnie zagrał Curtisa i jego pogłębiającą się paranoję. Postać zachowuje się bardzo przekonywująco, nawet bardziej od aktora grającego w pierwszej części z podobnymi przypadłościami. Reszta postaci jest przerysowanymi wersjami pewnych typów ludzi. Mamy tutaj już wspomnianą dziewczynę bohatera, która pracuje w biurze pełnym kwiatów, chodzi ze swoim chłopakiem na kolację do restauracji oraz ciągle mu powtarza, jak bardzo go kocha. Z drugiej strony pojawia się Therese, piękna, seksowna pracownica biura z dość nietypowymi preferencjami seksualnymi, która prowokuje Curtisa liścikami. Z innych postaci należy wymienić Trevora, o którym jednak wspomnę później. Cieszy fakt, że fabuła jest o wiele lepsza niż w pierwszej części, lecz zdarzają się głupoty z zakończeniem włącznie.
Curtis, for God's sake, I'm your best friend. You know you can talk to me, don't
Co do mechaniki i oprawy, ta uległa znacznej poprawie, nawet zważywszy na to, że gra ukazała się prawie dwa i pół roku po części pierwszej. Doczekaliśmy się typowej mechaniki point and click, zbliżonej do tej, której oglądamy dzisiaj. Interfejs nie zajmuje już pół ekranu. Wszystko możemy znaleźć w podręcznym menu, gdzie autorzy umieścili wszystkie niezbędne opcje. Możemy także przechowywać więcej przedmiotów, jednak zrezygnowano z możliwości oglądania ich trójwymiarowych modeli. Nowością jest też mapa lokacji, w które możemy się udać. Nie jest ich za wiele, ale to i tak duży krok w porównaniu do części pierwszej. Wszystkie postaci zostały nagrane przez aktorów, którzy poruszają się po zdjęciach danych lokacji, a nie jak to miało miejsce wcześniej w złożonych z prerenderowanej grafiki.
I had a really awful nightmare last night, Bob.
Każdy ruch bohatera poprzedzany jest stosowną cutscenką, przez co gra jest płynna i oddaje pewien realizm.
Do rats have nightmares?
Poradzono sobie także z dopasowaniem modeli aktorów z otoczeniem.
Hmm.
W poprzedniej odsłonie atakowały nas piksele, a czasami było dobitnie widać, że postać jest źle dopasowana. Tutaj tego problemu nie ma, przez co całość sprawia wrażenie interaktywnego filmu.
Bridget's Books is proud to welcome best-selling author Adrian Delaney.
No i przechodzimy do aspektu, który wyróżnia całą serię, czyli kontrowersyjnych treści. Pierwsza część zasłynęła z brutalności oraz sceny gwałtu, przez co została zakazana w niektórych krajach. Z sequelem cenzorzy mieli jeszcze większy problem. Mamy tutaj o wiele więcej scen brutalnych morderstw, okaleczania i torturowania oraz scen seksu. Często kamera będzie zaglądać do sypialni protagonisty, by dokumentować jego podboje. Oczywiście nie dosłownie, jak w filmie pornograficznym, jednak dość sugestywnie.
Listen, Therese, I
Therese namawia naszego bohatera do pójścia do klubu Sadomaso, by stamtąd przenieść się do sypialni bohatera, by kontynuować zabawę w lekko interaktywnej scenie dewianckiego seksu. Wspomniałem też wcześniej o Trevorze, nie bez przyczyn. Przyjaciel Curtisa jest homoseksualistą, który dość obscenicznie odnosi się ze swoją orientacją seksualną. Opowiada nam o swoich podbojach, komentuje nasze poczynania z dość specyficzną manierą oraz daje sygnały naszemu protagoniście, że jest nim zainteresowany.
Curtis nie jest obojętny i w jednej scenie prawie dochodzi do pocałunku między nimi, po czym Trevor wyznaje nam miłość. W dzisiejszych czasach takie treści może już nie są tak kontrowersyjne, lecz w roku dziewięćdziesiątym siódmym nawet słowo fuck nie było używane w grach, więc to, co pokazywała produkcja, szokowało, przez co została zbanowana w Australii i Singapurze, a w Wielkiej Brytanii wyszła jej okrojona i ocenzurowana wersja. Na koniec jak zwykle odpowiem na pytanie, czy warto zagrać w Phantasmagorię dwa w dzisiejszych czasach? Zdecydowanie tak. Pierwszą część poleciłem tylko jako ciekawostkę, jednak w A Puzzle of Flesh powinni zagrać wszyscy wielbiciele przygodówek oraz dreszczowców. Jest to idealna okazja, by zapoznać się z full motion video oraz przy okazji dobrze się bawić przy świetnie napisanej fabule. Jedynym ograniczeniem jest tu grafika, ponieważ ciągle mówimy o roku dziewięćdziesiątym siódmym, więc nie oczekujcie fajerwerków oraz kontrowersyjne treści, przez które gra jest tylko i wyłącznie dla dorosłych graczy. I to wszystko na dzisiaj w Retro Tripie. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek Retro Tripu, zobacz poprzednie epizody albo inne produkcje, które stworzyłem. Napiszcie w komentarzach, jaką grę chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku Retro Tripa, a ja się z wami żegnam. Na razie.